Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, my dzisiaj z dzieciakami ze szkoły e, na schronisku karmy. Była zbiórka karmy i ogólnie takie tematy, także fajny temat. Dzieciaki właśnie do piesków w międzyczasie. Ale jeszcze jak się uda, to coś wam ciekawego pokażę. Hej, Suruś. I zobaczcie, gdzie wróciłem. Solar Tracker chyba jedenaście przecinek dwa kilowata. E, jak pamiętam, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, chyba dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści paneli. Tutaj byłem w dwa tysiące osiemnastym roku ostatnio. <laughs> On ma taką trochę do dupy miejscówkę, bo tutaj budynek stoi. No ale powiem wam, konstrukcja jak była wtedy, tak jest i dzisiaj. Na panelach, jakie tutaj panele? Moment, dwieście osiemdziesiąt watów. To są, to chyba monokrystaliczne już były. Powiem wam, ja tutaj tak na wariata to wszystko. Cztery busbary monokrystaliczne, także tak jak u mnie. Ja mam dwieście siedemdziesiąt pięć akurat na moim trzy osiem pięć kilowata. Zobaczcie, jakie szerokie klemy. Wtedy tak byłem na szybko, dzisiaj tak e, bardziej chciałem się temu przyjrzeć. Profile mamy konkretne, syte. Muszę to złapać z perspektywy. O, zobaczcie, profil idzie po całości. Na środku jest rura, tyle. Nic więcej praktycznie. Mamy punkt podparcia. I zobaczcie, że to wszystko wytrzymuje tą siłę skrętną na tej rurze, nie? Tutaj największa siła skrętna działa na tą rurę. Także daję sobie z tym radę. Z tego, co patrzyłem na tamtym falowniku, e, dalej ten sam falownik, Kako, jak był, tak jest. No, kiedyś robili konkretne falowniki, dzisiaj też robią, ale już trochę mniej mm, konkretne. Kurde, nie znam się na tym falowniku, także... Ale może coś tu wygrzebię, jakieś informacje. Jest, e, o, uzyski są, moment. Kurde, nie ma. Escape. Wyjście. Chyba całkowita produkcja tu jest na samym górze, czy to jest roczne? siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. No nie wiem, nie wiem jaka to jest, z czego to jest produkcja, także kurde, no nie, nie pokombinuję. Ale siłownik syty, <laughs> oś pionowa, oś pozioma jest tutaj z tego siłownika realizowana. System astronomiczny, z tego co się dowiedziałem. No i tyle. <laughs> Słuchajcie, stoi słup konkretny. No to ciężko złapać, no. Moje dwa to <laughs> przy tym się chowają. Jaki to jest ogrom. O, i coś takiego bym sobie koło domu postawił, bardzo chętnie. Tylko tu już trzeba, no tu już trzeba parę złotych w to wsadzić. Ale jak to tutaj tyle stoi, to nie powinno być problemu. Dzisiaj kiepska pogoda, powinna płasko chyba leżeć. Powiem wam, nie wiem. Kręci się. Dobra. <clears throat> Słuchajcie, taka ciekawostka z takim potworem za mną. <laughs> Stoi dwa tysiące osiem. Wrzucę wam tutaj ee, link jeszcze do filmu z tamtego. Tam był króciutki film. Także lecimy z tematem dalej.
Także już na koniec, jakbyście chcieli karmę dla psiaków, schronisko w Sanoku, w Olchowce. Zapraszam bardzo chętnie. A ja co? Lecę z tematem dalej.